Jak dbać o własne serce? dziesięć naukowo potwierdzonych zasad. Co czterdzieści sekund ktoś na świecie dostaje zawału. Co kilka minut ktoś umiera na chorobę serca. Zobacz dziesięć najważniejszych zasad dbania o serce. jeden. Ruch. Najsilniejszy lek dla serca. sto pięćdziesiąt minut umiarkowanego ruchu tygodniowo. Zmniejsza ryzyko zawału nawet o trzydzieści do czterdziestu procent. dwa. Dieta. To, co jemy, to krąży w naszych tętnicach. Najlepszy model żywienia to dieta śródziemnomorska. trzy. Nadciśnienie. Cichy zabójca. cztery. Cholesterol. Nie wróg, ale nadmiar jest groźny. Nie każdy cholesterol jest zły. pięć. Stres. Cichy sabotażysta serca. sześć. Sen. Lek, który nic nie kosztuje. Osoby śpiące mniej niż sześć godzin mają znacznie wyższe ryzyko nadciśnienia, cukrzycy, zawału. siedem. Waga. Każdy kilogram ma znaczenie. Już pięć do dziesięciu procent redukcji masy ciała obniża ciśnienie, poprawia cholesterol, zmniejsza obciążenie serca. osiem. Palenie. Najgorszy wróg serca. dziewięć. Badania. Wczesne wykrycie ratuje życie. dziesięć. Relacje i radość życia. Badania pokazują, że samotność i izolacja zwiększają ryzyko chorób serca tak samo jak palenie. Serce kocha dobre emocje. Daj nam lajka, jeżeli nasz film był ciekawy. W opisie znajdziesz link do pełnej wersji naszego filmu. Zasubskrybuj nasz kanał, jeżeli interesują Cię tematy dotyczące zdrowia i zdrowego stylu życia. Napisz w komentarzu, co o tym myślisz. Dziękujemy za uwagę i życzymy dużo zdrowia.